Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku. Przygotowując dla Was materiały, coraz częściej uczymy się tego, że nie zawsze to, co <laughs> zaplanujemy, da się zrealizować. I w związku z tym dziś zamiast relacji z Wojaka, czyli wjazdu na najwyższy szczyt Istrii, zapraszam Was na vloga, w którym postaram się pokazać Wam miejsca, które nam podczas tygodniowego pobytu na Istrii udało się odwiedzić. Ja wiem, że temat Istrii może już Wam się wydawać przegadany, ale jest to naprawdę dosyć interesujące miejsce i może będzie przyczynkiem do tego ten odcinek, aby rozpocząć dyskusję na temat, jakie miejsca warto tutaj jeszcze rowerowo odwiedzić. Zachęcam Was do tego, jeżeli wybieracie się na wakacje tutaj lub byliście, dajcie znać, co Waszym zdaniem jest godnego uwagi. W tym odcinku chciałbym także poruszyć temat tego, jak skonfigurowałem swój rower na taki wyjazd wakacyjny, jakich akcesoriów użyłem i co faktycznie przydało mi się na tym wyjeździe. Wybraliśmy się dzisiaj na drugą stronę kanału Limskiego, który zaraz Wam pokażemy i opowiemy trochę o nim. Natomiast teraz jesteśmy na bardzo fajnej wysepce o nazwie Koversada. To jest taka wysepka przytulona i połączona małym mostkiem z miejscowością Vrsar, czyli po prostu po drugiej stronie właśnie kanału Limskiego względem Rovinja, w którym stacjonujemy. Bardzo przyjemna opcja, warto tutaj zaglądnąć.
Znajdujemy się właśnie u wlotu kanału Limskiego, który swoją nazwę zawdzięcza łacińskiemu limeo, czyli granica. To była taka granica między Italią a Dalmacją. Niezwykle piękne miejsce. Trochę przypomina norweskie fiordy, bo wcina się dosyć mocno w wybrzeże. No i za mną piękna panorama właśnie na kanał Limski. Zobaczcie. Niezwykle urokliwe miejsce. No i tak właśnie wygląda trasa zachodnią częścią kanału Limskiego. Spokojnie do przejechania na Road Plusie. Pewnie nawet ktoś z lepszą techniką mógłby to śmiało ogarnąć na szosie. No my nie mamy takich skilli, dlatego trochę szersza oponka, 35 mm. No i tutaj nawet w wariancie slick po prostu leci się przez te szuterki i nie ma żadnego problemu. Bardzo, bardzo, bardzo fajna traska. Super urozmaicenie od tego wszystkich wariantów szosowych, które tutaj w pobliżu można spotkać. Także gorąco polecam. Blisko natury, blisko przyrody, wszystko pachnie. No jest naprawdę bardzo przyjemnie. Jeszcze na chwilkę przystanąłem w trasie, żeby pokazać Wam, skąd pochodzą małże i ostrygi, które w tych okolicach możecie dostać. No najczęściej właśnie pochodzą stąd, czyli z kanału Limskiego, z uwagi na to, że ten zalew jest trochę mniej zasolony i to mieszkańcy hodują tam właśnie ostrygi i małże. Znajdujemy się na półwyspie Kamenjak, to jest najbardziej na południe wysunięty fragment Istrii. No jest tutaj naprawdę bardzo urokliwie, w ogóle do tego miejsca prowadzą piękne, białe drogi rodem z Toskanii. Będąc na Istrii na pewno warto odwiedzić to miejsce, jest niezwykle urokliwe, niezwykle naturalne. O tej porze roku, gdy wszystko kwitnie, naprawdę no, jest tutaj niesamowity klimat. Także gorąco polecam.
Jesteśmy w kolejnym ciekawym miejscu. Znajdujemy się w miasteczku Poreć. Za mną widzicie bazylikę z VI wieku, wzniesioną jeszcze za czasów Bizancjum. Wpisaną zresztą na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Bardzo ciekawe miejsce, piękne miejsce, świetne dla spacerowiczów. Warto tu spędzić popołudnie lub wieczór, zjeść kolację w jednej z wielu knajp w centrum czy w porcie. Jest tutaj naprawdę wyjątkowo fajny klimat. No i oczywiście będąc tutaj koniecznie trzeba przejechać trasę Parenzany, czyli trasy po starej kolei wiodącej z Poreci do Triestu. Koniecznie zobaczcie filmik z tej trasy, który znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ja właśnie dotarłem do celu dzisiejszej wycieczki, czyli miejscowości Fażana, po włosku Fasana. Za mną widzicie Park Narodowy wysepek Brijuni. Bardzo ciekawe miejsce, warte odwiedzenia i mi dzisiaj niestety nie wystarczy czasu, aby tam zaglądnąć. Natomiast jeżeli ktoś z Was był, dajcie znać w komentarzach, czy warto. No i tyle. Zapraszam Was do subskrybowania, do śledzenia naszego kanału. Oczywiście pamiętajcie, że jest nas trzech, więc nawet jeżeli treści, które pokazuję Wam ja, nie do końca przypadną Wam do gustu, pamiętajcie, że jest jeszcze Tomek i Kuba i może od nich dowiecie się czegoś interesującego na naszym kanale. Pamiętajcie również, że dopiero się uczymy tematu, więc bądźcie dla nas wyrozumiali. Staramy się z odcinka na odcinek pracować nad sobą i poprawiać jakość naszych filmików. No i jeszcze obiecanych kilka słów na temat konfiguracji roweru. Na wyjazd na Istrię zabrałem swój rower szosowy. Jest to Merida Scultura Endurance. Wymieniłem w niej tylko koła, wrzuciłem aluminiowe koła, które były tutaj w zestawie i założyłem nieco szersze opony, czyli Panacer Gravel King Slick Plus o szerokości 35 mm. One ułożyły się dosyć szeroko, na jakieś 36-37 mm. I w zależności od tego, jaką trasę jadę, tak dobieram ciśnienie. Poruszam się w zakresie od 2 do 5 atmosfer, w zależności od tego, jaką trasę jadę. Drugi przydatny gadżet, no to oczywiście torebka pod siodło. To jest dedykowana torebka od Pro do siodełka. Trzymam tam oczywiście podstawowy sprzęt serwisowy, łyżki, zapasową dętkę. To wszystko, co jest potrzebne w takim normalnym poruszaniu się. No i ostatnia rzecz, która niezwykle mi się przydaje na takich jednodniowych wyprawach, wycieczkach, to jest torba przed kierownicę. Mała torebka z Restrapa.
Tego typu torba w przeciwieństwie do dużych toreb bikepackingowych zupełnie nie przeszkadza mi w normalnej jeździe, w trzymaniu chwytu, nie wpływa też na pracę napędu. No i jest dość pojemna mimo swoich małych rozmiarów. Ja mieszczę tutaj kurtkę, pompkę, oczywiście sprzęt do nagrywania, jakieś jedzonko i to wszystko ta mała torba pomieści. No i jeszcze jedna sprawa, którą chciałem omówić, być może nawet najważniejsza, bo jest to naprawdę moje odkrycie tego wyjazdu. Drogi szutrowe na Istrii. To jest naprawdę coś wspaniałego. To są kilometry ciągnące się takich dróg, gładziutkich, z drobnym żwirkiem. Naprawdę świetnej jakości, spokojnie do przejechania na rowerze typu Road Plus. No nie wspomnę już o gravelu. I to jest taka inspiracja dla mnie, że naprawdę warto byłoby tutaj wrócić właśnie z rowerem gravelowym i trochę bardziej poeksplorować. Wybrać się trochę w głąb Istrii, podążać tymi zboczami ciągnącymi się trochę w klimatach Toskanii, czy też właśnie wzdłuż wybrzeża, tak jak teraz. No naprawdę rodzi to ogromny potencjał gravelowy i wydaje mi się, że kolejna wizyta na Istrii to będzie właśnie gravelowa. Kilometry takich dróg, coś niesamowitego. Mili Państwo, to wszystko na dzisiaj. Obiecuję, że więcej materiałów z Istrii nie będzie, przynajmniej w tym tygodniu. Łapcie pozytywne flow i do następnego. Ciao!